Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Feel Eat. Dzisiaj zaproponuję Wam roladę z rybą. Ryby są bardzo zdrowe i jak wiemy, znajduje się w nich bardzo dużo pełnowartościowych składników. Zawierają bardzo dużo białka, kwasów tłuszczowych, witaminy D. To jest wędzona makrela. To jest tłusta ryba i oczywiście, ponieważ jest wędzona, zawiera dużo soli. To nie może być propozycja na co dzień. To jest rolada taka świąteczna. Przepis na nią też znajdziecie w książce kulinarnej Blogerzy na święta. Więcej o tej książce będę pisała na blogu, także zapraszam na blog. No a teraz przejdźmy do makreli. Tu są trzy obrane makrele. Tutaj mamy upieczoną paprykę, dwie upieczone papryki. Paprykę pieczymy w ten sposób, że w całości kładziemy na papier do pieczenia i na papierze do pieczenia, do piekarnika na 20 minut i ta papryka później ładnie schodzi nam skórka. Do tego potrzebujemy 4 jajka. One będą właśnie stanowiły ciasto rolady. Musimy oddzielić białka od żółtek. Zrobimy to w misce. Makrela, tak jak i każda ryba, zawiera bardzo dużo kwasów tłuszczowych omega-3. Natomiast ponieważ makrela jest rybą morską i dosyć tłustą, to zawiera tych kwasów wyjątkowo dużo. Te kwasy tłuszczowe omega-3 są bardzo korzystne dla nas, dla naszego organizmu. Bardzo, bardzo są korzystne dla układu nerwowego, więc wspierajmy sobie ten układ nerwowy kwasami omega-3. Ok, oddzielone żółtka, teraz miksujemy. Zaczynamy miksować białko na sztywną pianę. Teraz przygotujemy ciasto na roladę, ono będzie z jajek. Do żółtek wsypujemy troszeczkę soli, powiedzmy, nie wiem, tam pół łyżeczki i lubczyku. Ja bardzo lubię lubczyk, on ma takie też działanie przeciwzapalne. Oczywiście to może być inne zioło, to może być też oregano czy bazylia. Chodzi o to, żeby ta rolada nabrała jakiegoś takiego fajnego koloru, żeby coś tam w niej pływało. Może przyjdzie Wam do głowy zrobić taką roladę z rybą ugotowaną lub upieczoną. Wtedy możecie doprawić jeszcze inaczej. No wszystko zależy od pomysłu. Ok, teraz do tych żółtek dodajemy to sztywne białko i wszystko mieszamy. Roladę wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni na 10 minut i nie dłużej, ponieważ ona potem zacznie wysychać i będzie ją ciężko zwinąć, bo będzie się łamać. Więc góra 10 minut i wyjmujecie, nawet jeśli by się nie zrumieniła za bardzo. Ciasto wylewamy na papier do pieczenia i rozprowadzamy na całej blaszce.
Ok, i tak rozłożone ciasto wstawiamy do piekarnika na 10 minut, góra 10 minut. Makrela, jak już mówiłam, jest bardzo fajnym źródłem jodu. Jod natomiast wpływa na pracę tarczycy, natomiast tarczyca jest odpowiedzialna za funkcje metaboliczne w organizmie, no co generalnie sprawia, że ryby bardzo fajnie wpływają na metabolizm, czyli pomagają nam spalać tłuszcz, krótko mówiąc. Zwłaszcza ryby tłuste. No dobrze, robimy pastę, więc makrelę tą obraną bez ości mieszamy z papryką. Z tą pieczoną papryką. Ona nada jej bardzo fajny taki aromat paprykowy. To będzie o wiele lepszy efekt, niż gdyby ta papryka miała być świeża lub gdyby miała być ze słoika, bo ta papryka ze słoika też ma taki posmak zalewy. No poza tym jest dodatkiem cukru. I leci do środka. Do tej pasty, ponieważ to ma być pasta paprykowa, dodamy paprykę słodką i możecie dodać jej naprawdę dużo, żeby było super paprykowo. Ja akurat lubię super paprykowo. Dodamy pieprz ziołowy i dodamy troszeczkę ostrej papryki. Ostrej papryki, pół łyżeczki, nie więcej, no chyba że ktoś lubi. Pieprzu ziołowego łyżeczkę i papryki słodkiej sporo. Oczywiście już nie dosalamy tego, ponieważ ryba jest wędzona, słona. Możemy pomieszać ręką, żeby wygnieść to. Ja to zrobię łyżką, żeby was nie odstraszyć. Ale spokojnie możemy to pougniatać ręką. No może uważając na tyle, żeby tej papryki nie zmiażdżyć. I tak wygląda już gotowa pasta. Za chwilę ją będziemy nakładać na roladę. Wyjęliśmy placka naszego z jajek. Trzeba go jak najszybciej zdjąć z papieru. On całkiem ładnie odchodzi. Przekładamy go na folię i na niego nakładamy farsz z ryby. Teraz skręcamy tego naszego placka w roladę. Trzeba to robić delikatnie, dlatego jest ważne właśnie, żeby on się zbyt długo nie piekł, bo potem jest twardy i nieplastyczny. A właśnie, muszę Wam powiedzieć, że ten placek piekł się 6 minut, więc naprawdę uważajcie, żeby nie przesadzić z czasem. I tak to wygląda, moi drodzy. Rolada jest gotowa, teraz ją zawijamy w folię. Dosyć ciasno. Po kilku godzinach wyjmujemy roladę i kroimy.
Proszę bardzo, tak wygląda gotowa rolada. Jak widzieliście sami, to było bardzo szybkie i proste w przygotowaniu. Warto takie coś zrobić raz na jakiś czas, niezbyt często, bo jest to jednak wędzona, słona i tłusta ryba, ale od święta, szczególnie na święta Bożego Narodzenia, jako taką alternatywę dla śledzia, którego nie każdy lubi. Przygotujcie sobie taką roladę z wędzonej makreli. Życzę Wam smacznego.